Witam wszystkich. Dzisiaj nagram trochę telefonem, bo nie wziąłem kamery. A jestem w Wojsławicach i trafiło mi się ciekawe pole do orki. Tu jest po bobiku pole. Tutaj fajnie się orze, a zaraz będą fajne kwiatki. To akurat przez środek tutaj jest nierówno, bo tutaj na skład było orane. To wygląda. Bardzo długie pole, fajne, zaraz wam to pokażę trochę telefonem. Teraz 8 na godzinę, B4, ale zaraz będziemy zwalniać. O, już słychać. A. Jeszcze jest fajnie. Tam będzie najlepsze, pod górkę. Dobra, tutaj już wyjeżdżamy pod górkę. Zejdziemy sobie od razu na B2. 5 na godzinę, ale tak naprawdę to jest dużo mniej, bo jest poślizg, koła się boksują. Tu będzie najgorsze. Tutaj zobaczcie, pług wyłazi, wychodzi z ziemi. O, stoimy. Tak. Mamy B1. To jest najgorszy moment. Jak się przejdzie, to już jest tam lepiej. O, tutaj pług wychodzi z ziemi. Tu w dodatku jeszcze jest na środku góra, więc ma gorzej.
Jakby nie te ścinacze, to mam wrażenie, że byłoby lepiej. No ale nie będziemy ścinaczy odczepiać. O, i tutaj mamy drogę. A tutaj zobaczcie, co ciekawostka. Mamy takie białe kamienie. Nie wiem, czy to widzicie. Nie widać tego. O, może tu będzie widać. Takie białe kamienie. Teraz się nie nasypało na drogę. Krótko przejedziemy. O, nie nasypało się za wiele. Damy mu B2. O, tutaj tak to wygląda. Tutaj też takie białe kamienie są. O, i tu mamy, jesteśmy na fajnym szczycie. Najwyższy punkt chyba tutaj w okolicy. A tutaj mamy z górki, to już mam. Już niestety nie ponagrywam tym telefonem, bo się grzeje. Jesteśmy na szczycie, można powiedzieć. Tam był największy punkt. Tutaj już będziemy schodzić na dół. Tam mamy też fajny kawałek aż do tamtych drzew. Tam to też już zaorałem. O, i tutaj fajne też z górki, to pójdzie na C3. Tutaj też miejscami te białe kamienie są. Tam też jest, tylko górka, ta co taka zielona widać.
Nieoznakowani Skoda Wojsławice, Krasnystawska.
Tu co widać. Telefon mi się przygrzewa i nie mogę nagrywać. Jakoś idzie ta orka, nie jest tak tragicznie źle.
Poza tym, że pług, zobaczcie, sunie się po ziemi, nie? Wyłazi pług. Tu jeszcze mamy taki moment, zobaczcie, aż mnie spycha. Pług normalnie po wierzchu. Dobrze, że jest łącznik tutaj oparty już i ciągnik go jeszcze tam jakoś dopycha. Pług idzie po wierzchu i 5 na godzinę tylko, nie? Zobaczcie, jak go stawia, jak wychodzi. O. To pole aż do lasku tam. Mega długie, bardzo fajne. A to są takie białe kamienie. No i teraz będę miał tutaj skarpę taką. I tak jak mówiliście, no ja tak robię. Nie, nie w tą stronę. Czekajcie. Żeby sobie zarzucić na drugą stronę kółko. No ale nie wszędzie się tak da. Od płotu się nie da. Od płotu się nie da. I kukurydzę. Kukurydzę też nie bardzo. I teraz na podnośniku. No zależy, jak kto ma kukurydzę daleko, nie? Jak jest przyrządek przy samej miedzy, no to nie bardzo. Zobaczcie, nie mam łącznika hydraulicznego, bo nie mam trzeciej pary wyjść hydraulicznych. No i zobaczcie, jak to koło idzie. Przecież ono idzie prawie po ziemi z tamtej strony. Jakby była kukurydza, to by wszystko to łamało, nie? O, ja to na podnośniku trzymam, żeby po prostu za głęboko ten pług nie szedł. A zostawiam sobie o taki pasek i na te dwie skiby odbieram. Nie udało mi się skończyć. Tu mi się zbierało. Co jakiś czas musiałem czyścić.
Kurczę, wieje, myślałem, że pojadę jeszcze opryskam rzepak, ale za bardzo wieje. O, nawet nie jest mocno brudny ten pług. Chciałem go obczyścić. Chciałem wam tu jeszcze pokazać te kamyczki, ale to akurat nie widać. Myślałem, że to białe to ten. To nie są kamyczki, ale... O! Nie, ale to coś takiego, tak jakby skała taka wapienna. Coś takiego. Tak to tutaj ktoś wcześniej zaorał. Nie ma tragedii, powiem wam. O, to są te kamyczki. Dobra, obczyszczę pług. Ustawię go w pozycję transportową i do domu. Powiem wam, tutaj ktoś ma ładny jęczmień, ładnie poschodził. No chyba ten sam tutaj, a nie, to pszenica chyba. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.